Cześć! Tym filmem rozpoczynam serię pedagogicznych wyzwań, w której razem z Wami będę szukała strategii rozwiązań danych sytuacji, z którymi na co dzień spotyka się zarówno nauczyciel, jak i rodzic. Pani Jagoda jest nauczycielem wspomagającym w szkole podstawowej. Pracuje między innymi z Adamem, uczniem w spektrum autyzmu. Adam, 9-letni chłopiec, ma duże trudności z koncentracją uwagi, komunikacją i adaptacją do szkolnych rutyn. Największym wyzwaniem jest dla niego praca w grupach oraz wykonywanie zadań wymagających dłuższego skupienia. W szczególności ma problem podczas lekcji matematyki. Często złości się, gdy nie zrozumie zadania, krzyczy i opuszcza klasę. Utrudnia to pracę zarówno jemu, jak i reszcie klasy. Dodatkowo, jak pisze pani Jagoda, Adam unika kontaktu wzrokowego z nauczycielami i kolegami, co utrudnia jego integrację z klasą. Adam najlepiej funkcjonuje w środowisku o stabilnej i przewidywalnej strukturze. Pracę należy zacząć od rozmowy z rodzicami oraz specjalistami pracującymi w szkole, aby lepiej zrozumieć jego potrzeby i znaleźć odpowiednie strategie działania. Kluczowym elementem w pracy z uczniem będzie wprowadzenie jasnych i zrozumiałych zasad oraz wizualnych pomocy, które pomogą mu zrozumieć i przyswoić materiał. W tej sytuacji można opracować następujący plan działania. Wprowadzić wizualny plan dnia w formie obrazków, które pomogą mu zrozumieć, co będzie się działo w ciągu całego dnia. Każda zmiana w planie musi być wcześniej omawiana z Adamem, co zmniejszy jego lęk przed niespodziewanymi sytuacjami. Kolejnym rozwiązaniem może być stworzenie specjalnego kącika wyciszenia. Dobrze jest zorganizować taki kącik, który będzie wyposażony w materac, poduszki, książki bądź materiały sensoryczne, do którego Adam może się udać, gdy będzie czuł się przytłoczony. To miejsce, gdzie może się uspokoić i zrelaksować. Jeżeli nie ma możliwości zorganizowania dodatkowego pomieszczenia, wystarczy stworzyć mini kącik wyciszenia w klasie. Kolejna strategia dotyczy podziału zadań na mniejsze etapy.
Zadania matematyczne dzielone na mniejsze, bardziej zrozumiałe etapy. Adam powinien otrzymywać jasne i krótkie instrukcje oraz dodatkowe wizualne wskazówki dotyczące każdego kroku. Każdy etap będzie nagradzany wzmocnieniem pozytywnym, co zmotywuje go do dalszej pracy. Nie należy także zapominać o technikach relaksacyjnych i ćwiczeniach sensorycznych. Codziennie wprowadzać krótkie sesje relaksacyjne oraz ćwiczenia sensoryczne, które pomogą Adamowi w radzeniu sobie ze stresem i nadmierną stymulacją bodźców. Nauczycielu, korzystaj z technologii edukacyjnych. Korzystaj z aplikacji i programów komputerowych do nauki matematyki, które są zaprojektowane specjalnie dla dzieci z autyzmem. Aplikacje te często zawierają gry edukacyjne, które mogą uczynić naukę bardziej angażującą i mniej stresującą dla chłopca. Niech nie będzie to codzienność, ale miłe uatrakcyjnienie zajęć i zmotywowanie ucznia. Kolejnym rozwiązaniem może być stworzenie systemu motywacyjnego, w którym Adam będzie nagradzany za pożądane zachowanie. Nagrody mogą być różnorodne, od pochwał słownych, przez naklejki, po małe nagrody rzeczowe. Ważne, aby system był przejrzysty i konsekwentnie stosowany. Jeżeli w ciągu 10 prób zachowanie pojawiało się na pożądanym poziomie, spróbuj stopniowo wycofywać wzmocnienia rzeczowe, podtrzymując zachowanie przy użyciu wzmocnień społecznych. Pochwał słownych. A może wsparcie rówieśnicze? Stworzenie programu wsparcia, w którym wybrani uczniowie będą pomagać Adamowi w nauce i integracji z klasą. Rówieśnicy mogą pomóc w wyjaśnieniu zadań, wspieraniu podczas pracy w grupach oraz włączeniu Adama do szkolnych aktywności społecznych. Przedstawione przeze mnie strategie mogą znacznie pomóc Adamowi w radzeniu sobie z wyzwaniami szkolnymi oraz poprawić jego ogólne funkcjonowanie w szkole. Pani Jagoda wspomina także o tym, że problemem ucznia jest unikanie kontaktu wzrokowego. Warto w tej sytuacji zastanowić się nad przyczyną. Unikanie kontaktu wzrokowego jest częstym zachowaniem u osób w spektrum autyzmu i może wynikać z różnych przyczyn, takich jak nadmierne przetwarzanie sensoryczne, lęk lub trudności z interpretacją sygnałów społecznych. Zrozumienie i akceptacja tego zachowania są kluczowe.
Unikanie kontaktu wzrokowego może być dla ucznia z autyzmem sposobem na zmniejszenie nadmiernego obciążenia sensorycznego. Dla wielu osób patrzenie w oczy jest intensywne i może być nieprzyjemne. Należy więc respektować potrzeby i granice ucznia. Niezmuszanie do kontaktu wzrokowego może pomóc w budowaniu zaufania i jego komfortu. Moim zdaniem nie ma konieczności eliminowania unikania kontaktu wzrokowego, jeżeli oczywiście nie stanowi to przeszkody w nauce czy interakcjach społecznych ucznia. W rzeczywistości zmuszanie do nawiązywania tego kontaktu może zwiększać jego stres i dyskomfort. A jakie jest Wasze zdanie na temat unikania kontaktu wzrokowego? Uważacie, że należy to akceptować czy eliminować? Napiszcie w komentarzu. Jakie jeszcze inne formy wsparcia Adama mogłyby Waszym zdaniem okazać się skuteczne?